Witajcie serdecznie, zapraszam Was do współpracy z firmą Livioon. Dlaczego Livioon? A mianowicie dlatego, że firma ta ma wysokiej jakości produkty potrzebne praktycznie każdemu w każdym domu, dlatego że firma ta fantastycznie się dynamicznie rozwija, jest nowoczesną firmą, ma w wielu krajach przedstawicielstwa, a do wszystkich krajów Unii Europejskiej kurierzy dowożą produkty każdemu klientowi do domu. Jakie produkty? Otóż firma ma wysokiej jakości produkty, na przykład perfumy, 20% zaperfumowania, olejki eteryczne, które służą do produkcji perfum, pochodzą ze stolicy perfum we Francji, z Grasse, gdzie najwyższej jakości esencje perfumeryjne używane są do produkcji perfum. Naturalne kosmetyki, kosmetyki do twarzy, zarówno peeling enzymatyczny do ciała, zarówno maseczka, krem pod oczy, na dzień, na noc, które regenerują, nawilżają, ujędrniają skórę. Po prostu piękna, gładka skóra po używaniu tych produktów. Jest to również rewolucja w dziedzinie demakijażu. Fantastyczny ręczniczek Face Glow, dzięki któremu nie trzeba używać żadnych kremów, balsamów, toników, wozić ze sobą, tylko wystarczy zmoczyć w ciepłej wodzie ten ręczniczek i pięknie zmywa, nie pozostawia żadnych śladów, a wielokrotnego użytku, bo myje się w ciepłej wodzie. Naturalne kosmetyki do ciała, balsamy do ciała, żele do kąpieli na bazie oleju z konopi, które czyszczą, a jednocześnie odżywiają, regenerują skórę, dają aksamitną po prostu powłokę naszej skóry. Szampony i odżywki do włosów. Szampony z najwyższej półki z olejem arganowym, z keratyną, jak również produkt do stylizacji włosów. Pasta do zębów z węglem aktywnym, która wybiela zęby, nie zawiera fluoru, chroni szkliwo, chroni dziąsła i jest przy tym smaczna. Mogą je dzieci używać i dorośli. Dla każdego fantastyczna Pasta. Suplementy diety, witamina C z kurkumą i imbirem, cały komplet witamin z grupy B, które te suplementy działają przeciwstarzeniowo i działają również przeciwbakteryjnie i wirusowo, wzmacniają niesamowicie organizm. Jeden produkt, który zastępuje wiele posiłków, który zawiera wiele cudownych, wspaniałych składników odżywczych, nie zawiera glutenu, nie zawiera cukru, praktycznie dla każdego, bo jest również dla wegan i do stosowania dla tych, którzy są aktywni, fizycznie uprawiają sport, a jednocześnie chcą na przykład poprawiać swoją sylwetkę. Środki czystości. Niesamowite środki czystości, bo pachnące do każdej praktycznie powierzchni w domu, łatwe w użyciu, bardzo przyjazne dla środowiska, bo nawet opakowania w szybkim czasie są utylizowane, są po prostu biodegradowalne. Środki do prania, zarówno do czarnych, do kolorów, do białego, płyn zmiękczający pranie i no niesamowicie pachnące pranie mamy, naprawdę moje ulubione akurat na bazie również oleju konopnego, ale zawierają te środki srebro koloidalne, które ma właściwości przeciwgrzybiczne i przeciwbakteryjne. Jak zacząć? Mamy trzy możliwości. Możesz zostać klientem, konsumentem i oszczędzać. Masz dożywotnie członkostwo, masz 30% rabat, dostęp do promocji, przez sklep internetowy sobie zamawiasz, kurier przywozi ci do domu produkty i nie ma obowiązku zamawiania co miesiąc, zamawiasz wtedy, kiedy masz na to ochotę czy potrzebujesz. Możesz dorabiać sobie dzięki wysokiej marży, dzięki temu, że łatwo te produkty polecać kolejnym osobom, no i oczywiście atrakcyjne ceny na te produkty. Możesz również zarabiać konkretne pieniądze, możesz polecać i zapraszać do zespołu kolejne osoby, budować zespół i możesz budować sobie nieograniczony, ciągle rosnący dochód, tak zwany dochód pasywny, który możesz mieć na wiele, wiele lat. Oprócz tego dodatkowe nagrody, systemy motywacyjne, naprawdę możliwości dla tych, którzy chcą zbudować duże, poważne biznesy. Zostań swoim klientem.
Na przykład perfumy. Cena dla klienta 56,90. Ty jako dystrybutor płacisz 39,80, 17 zł zaoszczędzasz, a oprócz tego na twoim koncie masz przydzielone 32 punkty. To tak jakby został zarejestrowany obrót 32 zł na twoim koncie, z którego zgromadzonych punktów będziesz mieć jeszcze wypłacaną prowizję. I jak to wygląda w praktyce? Otóż gromadzisz na tym swoim koncie punkty, obojętnie cokolwiek kupisz lub cokolwiek kupią ludzie z twojego zespołu, te punkty się gromadzą na twoim koncie. I tak <clears throat> do 199 punktów zero prowizji, ale już od 200 punktów, czyli tak jakby od 200 zł obrotu masz 4% prowizji, od 1000 punktów obrotu 7%, od 3000 punktów 10%, od 7000 punktów 13%, od 11 tysięcy punktów 16%, od 18 tysięcy punktów 19% i od 25 tysięcy punktów 22%. I jesteś na poziomie pierwszym, takim menedżerskim. I popatrzmy, jak to wygląda w praktyce. Zapraszasz 5 osób, które również uczysz, pomagasz im rozwijać właśnie swoje struktury. Oni zapraszają kolejne osoby i powstaje twój zespół. Na tym poziomie <coughs> zarobki są w granicach około 4000 zł. Nie liczę tutaj dodatkowych programów motywacyjnych. Jakie mamy możliwości wejścia? Mamy 4 pakiety, pakiety startowe, produktowy, dla tych, którzy chcą przede wszystkim dla siebie kupować produkty, czyli jeżeli w cenach dystrybutora zamówią za minimum 200 zł produktów, to i jednocześnie się rejestrują, nabywają uprawnień do kupowania tych produktów już do końca życia, bycia klientem firmy ze zniżką 30%. Masz przydzielone 160 punktów już, no i to jest początek już twojej kariery. Możesz taki pakiet, kiedy chcesz zarabiać sobie na sprzedaży, chcesz polecać perfumy, to bierzesz pakiet professional 150 zł, ale jednocześnie tam w tym pakiecie masz próbki perfum wszystkich, no bo perfumy to jest taki produkt, którego się nie da opisać, trzeba powąchać i wybrać sobie. I możesz przy okazji kupić sobie 3 produkty za połowę ceny dystrybutora. Dostajesz również przydział 50 punktów na start. I 2 pakiety biznesowe, które pozwalają Ci no, naprawdę już poważnie budować biznes. Stały próg masz przydzielony 7% przy pierwszej możliwości, przy pakiecie Supervisor, bon na zakupy 1279 zł, ważność tego bonu na 3 lata, czyli możesz przez 3 lata sobie wybierać zakupy, a inwestujesz 1379 zł, masz przydzielone 1000 punktów, ale oprócz tego dostajesz taką teczkę z próbkami i dodatkowo otrzymujesz jeszcze bon 70 zł z powrotem na zakupy w następnym miesiącu na produkty. Czyli inwestycja 1379 zł daje Ci wiele możliwości, bo ten próg 7% masz na stałe przydzielone. Już zawsze prowizję będziesz mieć z tego progu naliczoną lub więcej. I pakiet premium to masz, dostajesz stały próg 10% i z tego poziomu będziesz zawsze miał naliczaną, czy miała naliczaną prowizję. Bon na zakupy 3739 zł. Możesz wybierać te produkty przez 3 lata, a ile inwestujesz? Inwestujesz 3839 zł, dostajesz starter, teczkę z próbkami, katalogami za 100 zł, 3000 punktów jest Ci przydzielone i jednocześnie dzięki temu dostajesz zwrot 300 zł na zakup produktów w kolejnych miesiącach. A więc masz 4 takie możliwości i możesz wybrać. Ty decydujesz, która z opcji na daną chwilę jest dla ciebie najkorzystniejsza, najlepsza. Jak chcesz zacząć, to się porozum z osobą, która ciebie zaprosiła i z tą osobą ustal sobie po prostu, na jaki pakiet zaczynasz przygodę z firmą Livioon. Witaj w świecie Livioon.